Witajcie, z tej strony Cyrud, to jest pierwszy odcinek z gry Smite. Jest ze mną Kotlet
Cześć.
pod nickiem Skellin55. No i tak. Zagramy w tym odcinku w mapę Arena. Smite to gra typu MOBA, coś jak LoL, tylko w innym wydaniu. Większość osób pewnie kojarzy cokolwiek, jeżeli to ogląda. Jak nie kojarzy, no to zaraz zobaczycie, na czym to mniej więcej polega. Czym ja chcę pójść?
A pójdę piesełem.
To coś tą Freją mają.
I czym chcesz?
Nie wiem, czy się czymś bawić i kombinować, czy iść po prostu bardziej pewnymi pykami.
Może pewnym pikiem idź.
To Ymir czy Freya?
Nie wiem, zdecyduj się, co będą inni wziąć. To jest Dominion?
Freją lecę chyba. Nie. To jest ten. Arena. Albo Ymira może.
Please, przecież arenę graliśmy.
No. Ale trudno, nagrywamy. Dobra, biorę tego Ymira.
Weź Mira może.
Przyda nam się tank. Oni mają Freję, Tora, Bastet. Bastet dawno nie wziąłem. Hades, Boże, Hades jest tak przegięty w teamfightach. No, dobra, to tak w skrócie. Smite to gra, w której gra się bogami. Już nie jeden odcinek próbowaliśmy nagrać, ale wcześniej wszystkie się schrzaniły przez to, że mieliśmy jakiś dziwny program do nagrywania i to, co nagraliśmy, to poszło w cholerę. Więc teraz nagrywamy i mamy nadzieję, że jakoś będzie. Nie wiem, kupuję podstawowe jakieś rzeczy. Dobra. Na arenie zaczyna się z trzecim poziomem i jest to tryb, w którym mamy właśnie takie ala koliste miejsce, no tak, takie owalne bardziej, tak?
Tak.
No i naszym celem jest doprowadzenie do tego, żeby przeciwny team stracił wszystkie punkty. Tracą 5 punktów, jeżeli zabijemy wrogiego czempiona. Jeżeli będziemy zabijać ich miniony z autoataków, z tego co wiem tylko, to wtedy będą tracić punkty. I jeżeli nasze miniony wejdą tam do tego portalu. Oj, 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 ja już tutaj ginę zaraz.
Nie. Nie, no nie, idźcie stąd. Chciałem zrobić buffa.
Nie ma buffów.
Pierwszego.
Chcesz się fajtować? Au, nie będę się fajtował 1 na 3. A jednak.
Dobra, mam już asystę.
Ej, umarłem. Bo się zrzucili we dwóch.
Nie mam many. Bida z nędzą. Co triple kill? Jeszcze trzeciego zabili, fajnie. Jakiś enemy triple kill, fajnie, nie?
Świetnie. No świetnie.
Kto u nich ma tego tripla? Freya, Boże! Nie, Freya z triplem to będzie masakra.
Mam pieseła. Dużo, znaczy, że...
Ale Freya z triplem boli. Nasz Zeus to idiota,
Chodzi o to, że będę przyciągał. Czego?
bo ten piorunami bije miniony.
Czego niby nie może?
No bo nie tracą punktów. Dobra. Fajnie. Odleciała sobie w cholerę.
Mam Hadesa.
Nie wiem, czy to dobrą zabawkę przyniosłeś, bo to jest zła zabawka. Ale dobra, Zeus się rozprawił z nim w miarę.
Jest zabawka. Coś pogryzłem, więc jest dobrze.
Uciekaj.
Biją mnie, więc nie będę się tak bawił.
Dobra, jakoś na razie mniej więcej rzucam dobrze te skille, ale koniec końców nasi giną i ja być może też. O Boże, ja to przeżyłem, nie wiem, co się stało. Wiesz, co się stało?
Nie.
Ulti tej Nif na mnie leciało. Podniosła mnie Freya, chyba znegowało to obrażenia, chociaż nie wiem, czy to ulti. Jak jest nade mną ten czerwony celownik?
Czyj? Czyj celownik?
No tej, co grałeś grę temu.
Tej pani. Nie bij mnie torze. Możesz być tak miły mnie nie bić? Dziękuję. Farmie. Ups. I'm out, bitches. F2. Au.
Fajnie, ta Freya robi double, triple jakieś, nie wiadomo co. Dobra, buciki wymaksuję.
Mam bucki.
Gdzie ona skoczyła, miała stuna?
Mam Tora.
O, okej, ultuję.
Fenrir jest strasznie dobrą postacią i strasznie łatwą.
Ale wiesz, to będzie dobre. Ty ultuj i przynoś wrogów w moje ulti, nie?
<laughs>
<laughs> Takie bardzo przyjazne. Miłe połączenie.
Musi być strasznie... Halo.
Za ile masz cooldown ulta?
Za chwilę Avast mi się włączył.
<laughs> Haha, fajnie.
Sio, dobra, już. 40 sekund.
U mnie 54. Poczekaj, aż będę mieć też cooldown, wiesz. Ej, niby ich tak ciśniemy jakoś w miarę, ale punktów mamy tak strasznie w plecy.
Będzie dobrze. Widzisz, ile tu minionów idzie. Uciekła przez ścianę.
Nie uciekła przez ścianę.
Oj.
Nie może przecież, sam mówiłeś to wcześniej.
To nie, nie było jej tutaj.
Podskoczyła i wylądowała przy płomieniach, ale Hades zultował.
Poprzednie.
Nie dało się nic zrobić. Praktycznie nie omawiamy postaci i tak dalej, ale wybaczcie nam to, jeżeli coś tam będzie nie tak. Jak będziecie mieć pytania, to piszcie w komentarzach, bo
Fenrir to jest coś w stylu Warwicka, czy coś, czy przynajmniej podobne strasznie.
no,
Warwick w połączeniu ze Skarnerem, coś takiego.
dałbyś mi dokończyć mówić to, co mówiłem.
Ma on. Dobrze, to skończ.
Po prostu, jak już mówiłem, nagrywaliśmy kilka razy te różne odcinki i no. Masz ulti?
Tak mam.
Przynieś kogoś.
Łap Freya. Oj.
Powiedziałeś łap, użyłem, tyle wyszło.
Fuck! Freya zaczęła uciekać przede mną i jest szybsza ode mnie, nie rozumiem dlaczego. Myślałem, że tutaj jakiś duży boost do movement speeda, a tak niestety nie jest. Fajne jest to, że tu się w Smite szybko regeneruje życie na tej grze i na normalnych też. Wezmę może buffa na obrażenia.
Wrócę sobie do bazy.
Regeneracja może.
Recallnę nawet, zaszaleję. Dobra.
Podniósł się, okej.
Składam w większości polecane rzeczy, ale one są całkiem dobre na Ymirze.
Bierzemy ją, co? O, fuck!
Uciekam.
Uciekaj, jeżeli dasz radę.
Budował Hades? Takiego CTK dostałem, że umarłem przez chwilkę tak.
Fajnie, Hades przeleciał sobie przez moją ścianę.
Jak?
No bo on ma tego dasha pod ziemią.
Dasz cebulę, nasz Zeus jest drogi albo AFK, albo stoi na respie. Stoi na respie, w takim razie stał.
Jest po prostu noobem, jak można Zeusem mieć 2-2-5. Zeus to najbardziej OP ścierwo w early w tej grze.
5, 3, 3, 3.
Fajnie, nad moją ścianą może przeskoczyć.
Kto?
Nif. Aha, tyle.
Mam ultimate'a jak coś.
No ja używałem przed chwilą, żeby kogoś zaatakować, ale...
Mam Tora.
Okej.
Zabity.
Ulti Hadesa jest przesrane. Ono powinno dawać tylko slowa, a nie przyciągać na środek i dawać slowa. Wiesz, że jesteśmy skazani na porażkę w tej grze.
Tak, raczej.
Nasz team nie potrafi zabijać tych minionów prawidłowo.
No ja staram się.
Bo ty jesteś tutaj do tego najlepszy ze względu na twoje mocne autoataki.
Nie, miniony nie.
Uratowałem cię.
To mnie gonił.
Nif.
Patrz przez ścianę.
No i to była piękna akcja z mojej strony. Załatwiłem 3 fragi dla naszego teamu.
Masz ulti?
Ja?
Nie masz.
30 sekund, bo teraz ultowałem, że w tym teamfightie, wiesz.
Widzę. Są w lewej górnym są.
A, te kryształki.
Mhm. Bo ja mam, zgaduję, więc w takim razie, że ty nie masz.
Mhm.
Hops.
O.
Mam. Ups.
Moja myszka się tak cholernie psuje, nie mogę nawet dobrze przesuwać w dół nic.
Au.
I odskoczyła. Wiedziałem, że odskoczy.
Piesa uciekł.
Przynajmniej tyle, że uciekłeś. <laughs> Dobra, to składam teraz. To jest dla mnie zła godzina do nagrywania. W ogóle nie mam emocji. <laughs> Te ceceki, nie? Przyniosłeś piłeczkę i...
Widziałem po prostu, jak kiedyś ktoś tak robił, więc to myślałem, że może zadziałać.
Ale po prostu przyniosłeś piłeczkę, ja zestunowałem, rzuciłem ścianę i... Tyle.
Jeszcze ktoś był ktoś jeszcze. Miniony idą. Trzeba by zabrać. Ups.
Wiedziałem, że zaraz zultuję, dlatego jeszcze wyczekałem.
Zabiłem. Au. Co mnie boisz? Nie bój mnie. Coś mnie goni. Ups. Fuck. Zultował się, nie?
Chwila, to wroga czy nasza? Nie, dobra, to nasze, bo miałem wątpliwości, czy ja idę do naszej bazy, czy do wrogiej bazy.
Au, nie złapałem nikogo.
Mam 0621.
Ile?
0621. Dorwij ją!
Nie, nie. Boże, ja myślałem, że to Hades ultuje, to byłeś ty.
Tak, to byłem ja. Przyznaję się bez bicia. Ładnie ich wybijamy. Cześć.
Das ist meine Kille.
Ja tu jestem tylko supportem.
Z moim W leczę się po 150 za każdy hit. On nie jest taki wcale papierowy. Au. Czy może nie super papierowy, nie papierowy. Trochę, trochę papierowy, nie super papierowy. Chodź. Nam. A, i trafili.
No ja zrobiłem tyle, ile mogłem, tam wiesz, zultowałem w środku tej walki całej i jakoś to było. Ale wiesz, koniec końców na razie wygrywamy w punktach. Mamy szansę to wygrać bez większych problemów. Jest ładnie.
Już mam kupione przedmioty. Praktycznie wszystkie. Jeszcze dwa razy ulepszyć podstawowe.
A skille aktywne?
Widzisz, jakie mam przedmioty?
No ale jeszcze skille aktywne, pamiętaj.
Takie przedmioty miałem. Co? Ale komu to potrzeba?
Za ile masz ulti?
Co z 10 sekund.
Dobra, przyniesiesz mi piłeczkę. Już
Mam.
masz. Dobra, ultuję.
Serio, ona wyskoczyła z tego? Mnie ktoś zastanowił jeszcze podczas rzucania W. Czy E.
Tak, uciekaj w niebiosa. Tak. Z całą zasraną motor przeleciał. To ty będziesz miał maina Freya, ja będę mieć maina Wilczka.
Jeszcze raz co mówiłeś? Teraz?
Ty będziesz mieć maina Freya, ja będę mieć maina Wilczka.
Pieseł.
Pieseł. Pieseła.
No u mnie dwie ulubione postaci to jak na razie Ymir i Freya.
<laughs> Pieseł.
A u ciebie pieseł. <laughs> Ale pieseł jest chyba z rotacji, tak?
Pieseł jest strasznie silny. Jest też... Tak. A, oj, zabili mnie, bo chciałem...
To uzbieraj punkty i go kup.
Mhm, postaram się. Kiedy tu się rotacja kończy? Czy mi się wydaje, czy Anubis ma takiego skilla jak...
Malzahar?
No.
Tak. Jego ulti, tylko on nie stunuje tym, a jedynie bije miliard. Ale Anubis ogólnie jest jedną z najbardziej papierowych postaci w tej grze, a bije tak w cholerę. Tak jeszcze więcej niż pozostali, naprawdę.
Full build, tak długo będę go miał. 2 kile albo minionów, 10. To co chyba za zabicie miniona jest 1 punkt? A za zabicie, czy za doprowadzenie go do tego, do fontany ile jest? Chodź tu, moja zabawka. Oj, nie zdążyłem zabić.
<laughs> Anubis ci zgarnął.
A nie, ja zabiłem? Nie, ktoś zabił. Nie.
Anubis.
Dobra. Popatrzeć kto teraz...
No.
To jest chyba jeden z najlepszych sposobów teraz. Po prostu patrzeć co dobrzy przeciwnicy robią i kupować to na typ, który będziesz ty grał.
GG.
Przynajmniej tak dla mnie pewnie będzie pasować.
No, miałem 0,736. Typowe supportowe staty.
Mhm. Dobra.
No to co, było całkiem ładnie. Mało mówiliśmy, ale jest późno i jesteśmy zmęczeni, więc wybaczcie te dłuższe chwile milczenia, ale tak.
Dobrze poszło.
No, był ze mną Kotlet.
Cześć.
Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w przyszłych materiałach między innymi, mam nadzieję, że ze Smite'a. To na razie i cześć.